Dzień dobry. Szanowni Państwo, tak jak obiecałam Państwu tydzień temu, że poprę kandydata na burmistrza miasta Sanoka w drugiej turze wyborów, takiego, którego program wyborczy najbardziej będzie zbliżony do mojego, tak słowa dotrzymuję. Oświadczam, że program wyborczy Komitetu Demokratów Ziemi Sanockiej jest mi bliższy, aniżeli program wyborczy Komitetu Stowarzyszenia Łączy Nasz Sanok. W ostatnim czasie, obserwując kampanię wyborczą realizowaną na terenie naszego miasta, jestem zdruzgotana. Nadal pojawiają się kłamstwa i manipulacja. Dosyć tego. Musimy przerwać to. Należy współpracować, należy rozmawiać, należy pracować na rzecz miasta Sanoka. Dlatego w chwili obecnej uważam, że najlepszym kandydatem na burmistrza miasta Sanoka jest Sławomir Miklicz. Tak, dwudziestego pierwszego kwietnia oddam swój głos na Sławomira Miklicza. Szanowni Państwo, i Państwa proszę o udział w wyborach w następną niedzielę i oddanie głosu na Sławomira Miklicza. Dziękuję bardzo.